Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi, moi drodzy, żebyśmy nie nakładali ciężarów, których sami nie potrafimy unieść. To nie może być tak, że jesteśmy surowi dla innych, a sobie wybaczamy, jesteśmy pobłażliwi. Różni święci pokazują nam, że byli w swoim życiu bardzo surowi wobec samych siebie. Nakładali na siebie wiele jakichś obostrzeń, zasad, reguł, nawyków, postów, pokut, ale dla innych ci ludzie byli bardzo łagodni, bardzo wyrozumiali. Myślę, że e, taką radą i takim narzędziem do tego, żebyśmy w pokorze e, nie byli zbyt wymagający dla innych, jest składanie dziesięciny. Wyobraź sobie, że dziesięć procent tego, co dostajesz w miesiącu, oddajesz na potrzeby Kościoła, na potrzeby osób biednych albo na inne akcje, które mają pomóc osobom potrzebującym. Dajesz coś bezinteresownie, tylko po to, żeby komuś pomóc. Twoje dziesięć procent, twoje niewiele może komuś uratować życie. Jaka, jaką dziesięciną możesz się wykazać dzisiaj? Może masz niedużo pieniędzy, jesteś jeszcze przecież młoda, młody, możesz ofiarować kawałek swojej modlitwy, kawałek swojej kanapki, kawałek swojego jabłka, żeby dać komuś, kto tego nie ma. Jezus uczy, że dziesięcina pomaga w szlachetności i w takiej uczciwości serca, aby kochać bardziej. Bardzo tego życzę i sobie, i wam. Zostańmy wszyscy na drodze do Jezusa.